Jarek, no nie wiemy, na ile to starczy, ale jest ten debiut w Pucharze Kontynentalnym. Wcześnie czy późno?
Jeżeli chodzi o mój wiek, no to późno, to na pewno późno, bo chłopaki w Pucharze Kontynentalnym czy w Pucharze Świata już startują, jak mają 15-16 lat niektórzy, więc zdecydowanie to jest późny wiek. Ale myślę, że no tak jak się mówi, nigdy nie jest za późno na dobre wyniki i powoli muszę budować formę taką, żeby konkurować z najlepszymi.
Serie treningowe zwiastowały dzisiaj coś ich więcej.
No niestety trochę teraz głowę zmąciła mi kontrola i to wszystkie sprawdzanie tych kombinezonów i w ogóle i no i niestety trochę mniej poszło koncentracji w skok, a więcej w kontrolę i chyba to był problem.
Ty masz chyba coś do udowodnienia, bo tak blisko kadr się gdzieś kręciłeś, ale brakowało w ostatnim czasie, a wydawało się, że po tej zimie no może będzie szansa.
No nie wiem, to nie mnie oceniać, ale no myślę, że jestem w stanie konkurować z chłopakami, no bo nie wydaje mi się, żeby mi czegoś brakowało. Także no myślę, że jak będę systematycznie trenował, to coś z tego wyjdzie.
Jesteś reprezentantem klubu z Gilowic. Historia Krzysztofa Bieguna, jak ona na ciebie podziałała?
No, Krzysiek na pewno trochę mnie zainspirował, szczególnie jak w tym Klingenthal bodajże wygrał Puchar Świata, to się wszyscy bardzo zaskoczyliśmy. Takie miłe zaskoczenie to było. No i zresztą z Krzyśkiem Biegunem też trenowałem przez praktycznie 2 lata, więc no naprawdę lubię człowieka i bardzo też na mnie wpłynął, bo dużo mi pomógł i dużo z nim rzeczy poprawiłem.
Jaki to jest trener?
Fajny, <laughs> co mogę powiedzieć, no dobrze się z nim trenuje też, no może nie powiem, że kolega, no bo to jednak trener to trener, ale bardzo się z nim dobrze dogaduję i no mamy taką jakąś łączność fajną ze sobą.
Z drugiej strony, no mówimy o Klingenthal, o tym zwycięstwie, ale to też historia młodego zawodnika, który szybko zakończył karierę. Też macie to na uwadze, że ten czas właśnie umyka między palcami szybko w skokach?
No prawda, ale to ja może akurat mi się uda ominąć jakby ten okres, bo dość późno startuję w Pucharze Kontynentalnym pierwszy raz, ale tak się śmieję, no ale no zdarza się, no każdemu jakoś to życie się inaczej toczy i no nikt nigdy nie przewidzi, jak kariera też pójdzie.
A jak dzisiaj wygląda twoja codzienność? Ty łączysz skoki z pracą, czy na razie pełen fokus, pełne skupienie na trenowaniu?
W tym roku skończyłem szkołę i skupiam się na skokach, bo zdecydowanie wcześniej brakowało czasu na skoki, bo nie byłem w szkole sportowej, tylko w technikum. I po prostu tych treningów było widać, że brakowało systematyczności w skokach i technika nie była taka, jaka powinna być. No bo skacząc 2 razy w tygodniu, umówmy się, że ciężko coś osiągnąć.
A jak sobie radzisz ogólnie z tym połączeniem normalnego życia ze skokami? Bo wiadomo, że jesteś w tym wieku, tym takim najgorszym w polskich skokach, że nie masz już wsparcia jakby szkół, stypendiów i tak dalej, musisz w jakiś sposób zapewnić sobie swoje finansowanie, więc jak sobie na razie z tym radzisz?
No na razie jest w porządku, też duże wsparcie rodziców mam w tym wszystkim, no bo bez nich nic bym nie zdziałał w tym sporcie. Też no wiadomo, jak jest możliwość, staram się gdzieś dorabiać na boku jakieś prace przy komputerze czy coś, co mogę robić zdalnie. Natomiast no wiadomo, no z finansowaniem jest zawsze problem, ale no trzeba liczyć, że jakoś się przejdzie przez ten okres i dostanie się do wyższych kadr, gdzie już może jakieś finanse przyjdą też razem ze sportem.
Czego uczyłeś się w technikum? Jakiego typu to była szkoła?
To było technikum mechatroniczne, czyli elektronika, mechanika, elektryka, wszystko po trochu do kupy. Tak głównie chodziło o automatykę w produkcji, o, tak powiedzmy.